Cześć, jestem Eryk i mam 8 lat i pokażę wam nasze okolice w Teneryfie, w Puertito de Güímar. Pierwsza rzecz. Ha! Najfajniejsze rzeczy u nas to jest nasze palmy, nasze morze, czarny nasz piasek i nasze wulkany. Następna nasza fajna rzecz to jest nasz Malpaís, co to znaczy malutki wulkan. Ale nie tylko to. On też ma bardzo, bardzo dużo kamieni wulkanowych. Na przykład pokażę wam. Ta malutka górka, co widzicie, jest bardzo mała, ale w końcu nie widać, bo są domy, co je zakrywają. Ale to jest wulkan wielki, co ma 269 kilometrów z góry. To jeszcze nie wszystko. Następna rzecz to są nasze mgły i też nasze wiatry. Na przykład to są nasze mgły. Są bardzo duże i prawie nic nie widać w nich. A teraz nasz wiatr. Nasz wiatr jest bardzo duży i bardzo dużo wiatru nam daje. To jest jeden, bardzo mały, a potem jest większy, jak ten. Zobaczcie. Widzicie? To jest już okropny wiatr. W ogóle nic w nim nie widać. Ten wiatr nosi wodę, mgłę i powietrze. I też piasek z plaży. To w ogóle nic nie widać. Okropne to jest. My też mamy bardzo blisko, żeby się kąpać. Zobaczcie. Możemy się blisko kąpać. Tylko musimy iść tu, na dół, na dół, na dół, tędy, potem idziemy na dół, potem idziemy do wody i już mamy wodę. Żeby nie było za dużo fali, za większych, to mamy kamienie. To wszystko. Do zobaczenia!